Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj, słuchajcie, Oliwka wpadła na mega szalony pomysł, który oczywiście zaraz Wam pokażę, opowiem Wam o nim i naprawdę będzie mega dziwny challenge, mega trudny, bo jak ja się zastanawiam, jak ja mam z tym dać radę, to powiem Wam, że ja nie wiem. Ale zaraz, zaraz, opowiemy, o co chodzi. Pamiętacie nasz challenge, kiedy kupowałam Oliwce wszystko, co zmieści w różowym plecaku i on był dość mały, ale jednak napchała tam rzeczy trochę? No i Oliwka teraz wymyśliła tak jakby rewanż, że ona mi coś kupi, ale Oliwka teraz przedstawi swój tajny plan, swój tajny pomysł, więc
Siemka widzowie, dzisiaj kupuję mamie, bo to jest moje zadanie do nagrywania. Oto, co się zmieści w tym plecaku.
na pewno bardzo dużo rzeczy, słuchajcie, się zmieści, jak ten plecak jest taki mikromały.
To jest big!
Nie jest big, nie jest, nie jest.
Jest big!
Nie mam pojęcia, co się tam zmieści, ale podejmuję ten challenge, podejmuję wyzwanie, zobaczymy.
Nie!
Tak, dla porównania chcę wam pokazać plecak z challenge'u, w którym to ja kupowałam Oliwce wszystko, co zmieści w plecaku, a Oliwka, zobaczcie, co wymyśliła, po prostu wspaniałomyślna Oliwka, co ja mogę tutaj zmieścić, może jakaś saszetka, ale właśnie, tu trzeba ustalić jakieś zasady. Ja tutaj może coś zmieszczę, ale ten plecak będzie na pewno bez zapięcia, bo jeżeli będzie coś z niego wystawać, to wtedy jest jakaś szansa na jakiekolwiek zakupy.
Mama!
A żeby było jeszcze fajniej i ciekawiej, to jak ja skończę swoje zakupy, to wtedy przekazuję ten challenge jakby pałeczkę Oliwce i zobaczymy, jeżeli ona to wymyśliła, zobaczymy, co ona napcha do tego mini plecaka. Jeśli nasz challenge Wam się spodoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie pomijać żadnych naszych filmików, a my już lecimy na zakupy. Zaczynamy i nie wiem, naprawdę nie wiem, co, no bo przecież... Ej, a może na upartego to by się nawet zmieściło, ale to miało się nie zamykać.
Nie zaliczam.
Jest, proszę bardzo.
Oliwka, zaliczasz to?
Tak zaliczam, bo miała się nie zamykać.
<laughs> Nie. Więc generalnie umówiliśmy się tak, że ten plecak nie musi się zamknąć, więc mogę tam pakować coś i może wystawać, więc no idziemy szukać, a potem zakupy do plecaka będzie robiła Oliwka. Patrzcie, kolejna rzecz, która niby jest duża, ale teoretycznie by się zmieściła, ale kuli to ja nie chcę, znaczy to jest jakaś podwójna kula. Coś innego, jakiś tam pierdółek, także dużo, dużo małych rzeczy trzeba znaleźć. I teraz stoję pomiędzy wyborem tak, że albo weźmiemy Sylweniana małego i to by się spodobało Oliwce, ale ona też będzie miała swoją szansę, ale ja od dawna, ale to od dawna chciałam kupić, zobaczcie, Tutaj są te małe, no właśnie, te squishmallowy, ale małe.
Ja też to chciałam. Ja też to będę miała na swoim.
I jeszcze mało tego, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jak ja go włożę w ten plecak, to on się nawet zamknie.
No.
I jeszcze coś tam wepchnę na upartego, więc Oliwka, zaliczone?
No. Tak.
Ale jeszcze coś tam wepchnę. To mi to kupisz, tak? Tak czy nie?
Hmm?
A ty się nie boisz, że za dużo napcham, czy coś takiego?
Nie.
Nie? Więc mam schowanego squishmallowa w plecaku, ale że Dawid zaraz mnie siupnie. Zostały tylko dwa, a nie można ich zostawić samotnych. I jeszcze jest takie ładne pudełko, więc wiecie.
Dobrze Cię widzieć w naszym sklepie. Robimy wszystko, żeby zakupy u nas były bezpieczne i przyjemne.
Tak już poza challenge'em całe pudełko bierzemy, nie?
A wiesz, co jeszcze sprawia przyjemność?
<laughs> To słuchajcie, jeżeli Oliwka mi kupi tego jednego squisha, który się zmieścił tutaj w tym plecaku, a ja już sobie wzięłam jeszcze to dodatkowo jako prezent i jestem bardzo szczęśliwa, co widać, to ja teraz przekazuję ten plecaczek Oliwce i to teraz ona, proszę bardzo, będzie szukała sobie rzeczy, które tam zmieści, a ja...
Dobra, ale powiedz mi jedną rzecz. Po co ci to pudełko?
Co? Bo jest ładne, postawię je, no i śliczne. Piszcie w komentarzach, czy jest fajne, czy nie. Oliwka ciężko myśli, czyli mi jakoś poszło chyba łatwiej, nie może się w ogóle zdecydować. Przeszła koło Sylweniasów, koło wszystkiego. Nie wiem, co tam wsadzi. No może tam chcesz iść, tam gdzie te saszetki Minecraft były i tak dalej, tak?
Chodź, zobaczymy.
No dobra, to przechodzimy, chyba że tu...
Ale po mnie.
Co?
Po mnie.
O, tata pomaga.
Pychaj.
Widzisz, to możesz tutaj poszaleć z saszetkami. Moji Pop z Minecraft na przykład, albo coś tam jeszcze.
Daj, Oliwka, mamę bierzesz?
Przestań, masakra, dziad wstrętny. No i co tam jest w środku już? Jajko jakieś z psiego patrolu i saszetka, ale to się zmieści to i to, spokojnie.
Ej, tak.
Dawid ma jeszcze coś takiego?
A to się zmieści?
A to ty na psi patrol się przerzucasz?
A to się zmieści tu?
No.
Czyli Moji Popsy już nie? Halo? To tylko z psiego patrolu będziesz tam upychać?
Lubię psa.
Tak? No dobra, okej. I co my tam mamy w tym plecaku u ciebie? Dwie saszetki?
Nie, jedna.
Jedna psiego patrolu? Nie dopchasz nic? Tu jest jeszcze kupa luzu, Oliwka.
Daj.
Dawaj coś mniejszego jeszcze. Coś małego, jakaś mała saszetka? Tam jest małe saszetki, takie małe, małe.
Oliwka, to zmieścimy.
Gdzie?
Ta, jasne, jasne, już, pewnie.
No jak nie zmieścimy?
No, ta ci się zmieści jeszcze, a ty którą wzięłaś?
Ale to są...
Ty tą wzięłaś?
Aha.
Tą? No to jest ta sama.
No.
Misja wciskanie jajka psiego patrolu do małego plecaka razem z saszetką rozpoczęta. Udało się!
Nie wiem, czy się to zamknie nawet.
Co? Da radę, da radę, da radę.
Daj mi to.
O Jezu, uważaj, bo...
Coś ledwo mam idzie.
Jest! Jajko i saszetka psiego patrolu.
Udało się. Zadowolona?
Zakupy Oliwki skończone.
No i elegancko.
Idziemy teraz do...
Kasy!
Plecakowe zakupy zrobione i proszę bardzo ocenić, jak nam poszło.
No całkiem, całkiem korzystnie, no.
<laughs> Ale nie wiecie, jak ja się cieszę, że dorwałam te ostatnie squish mellowsy. Mam nadzieję, że ja to w ogóle poprawnie...
Mama, mogę otworzyć w aucie jednego?
No, co tam? Nie będzie nic widać, poczekaj, jak wrócimy do domu.
No dobra.
Momento, ale zaraz, zaraz, przecież squishe są moje. Ja na te squishe, te małe, czaiłam się już jakoś chyba z 2 miesiące. Jak nie lepiej, co byliśmy gdzieś tam w sklepie i je zobaczyłam, to a może wezmę kilka, może chociaż jednego, żeby zobaczyć, no ale jak już dzisiaj był taki challenge plecakowy, a ten squish, ja wam potem jeszcze pokażę, on idealnie się mieścił do tego plecaka, po prostu jakby był do niego stworzony. Jest ciemno teraz, bo jedziemy przez jakieś lasy, ale jedziemy sobie jeszcze do portu i nie wiem, połazimy, kupimy sobie coś do jedzenia pewnie.
Stół.
Stół, po stół idziemy, jedziemy do Ikei po stół, więc coś tam jeszcze wam jakiś taki... O, teraz z tego challenge'u przekształcimy ten odcinek po prostu na jakiegoś vloga i powkurzamy Dawida na zakupach. Tak, Oliwka?
Nie, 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 nie.
Jej! <laughs> Nie? No nie.
Mamę powkurzam.
Mamę?
O tak!
Tak.
To już mi się nie podoba.
My już na miejscu! Co?
My już dojechaliśmy, Oliwka nam zasnęła. I wjeżdżamy sobie na parking tam wiecie, tam pod spód, dlatego że musimy jeszcze stół wziąć do auta. W ogóle on się zmieści?
Zmieści.
No, to zaraz zobaczycie nas na zakupach.
Najwyżej oliwkę zostawimy.
Ta, chyba ciebie, a my wrócimy do domu.
<laughs>
Chociaż nie, Oliwka nie chciała denerwować ciebie, więc nie wiem, jak to wyjdzie, ale dobra, damy radę. Nie widać tego teraz.
Jak nie widać?
O, teraz trochę widać, światełka. Wow! No co ty robisz? Nie, no fajnie to wygląda. No nie?
No. Ej, ale bym mógł mieć taki dom, bok domu tak oświetlony.
Tak chciałbyś, jakby ci się świecił.
Tylko kto za to za prąd będzie płacił wtedy?
No właśnie, a prąd jest drogi.
No.
Ale ja mam rozwiązanie. Jeżeli chcemy zrobić taki bok domu fajny, żeby on się świecił, pięknie mienił, to podłączymy ten bok świecący do roweru, na którym będzie siedział Dawid i jak wiecie, jakby miało się to świecić, to on będzie musiał po prostu jechać na tym rowerze w miejscu. Piszcie, czy to dobry pomysł.
Już bym w to uwierzył, na szczęście jesteś niewyspana, więc...
To jest mega dobry pomysł. Kto miał drzemkę?
Enchantimals.
Idziemy po stół?
Kręci mi się w głowie.
Ojeju, to ja cię będę trzymać, chodź. Słuchajcie, może będzie przełom w pokoju Oliwki. Właśnie, to jest jakaś nieplanowana część remontu.
Dobra, kupujemy.
To?
Tak.
Za duże.
Nie, dobra.
Oliwia zaprasza do chaty swojej.
Ej, mi się
O, Oliwki łóżko, ale w wersji mini. Gdzie? To bierzesz to na kredki?
Tak, tylko mazaki tam są, chodź.
Nie, no tam nie bierzemy na razie mazaków. Na kredki to jest wziąć, czy to jest zły pomysł?
No to lepiej dam to nawet taki cały pojemnik.
Taki organizer masz cały tam. Ale nie wiem, czy Stasiu ci tego nie rozwali, czy nie lepiej jakbyś miała zamknięte.
No wyrzuć.
To chodź tam na dziecięce, zobaczymy, co jest.
Duże lekusie.
Ui, dział nie zabawkowy, już mi się wszystko myli. Dział dziecięcy.
Osłonki do kwiatów wreszcie odnalezione.
Mamo, ja prawie zrobiłam szpagat.
No. Widziałam, jak się prawie wywaliłaś, tylko mam nadzieję, że te twoje kwiatki, co stoją na oknie, są w tych samych doniczkach. Bierzemy. 3. Kalendarz adwentowy.
Biorę.
Nie, on jest z czekoladkami, a my musimy pozamawiać jakieś zabawkami.
Proszę.
No co ty, oszalałaś? Oliwka, on będzie na ciebie czekał jak coś, ale nie bierzemy go teraz, serio.
Ale będzie wykupiony.
Nie będzie.
B.
Oliwka dostała głupawki, najgorsze, że w miejscu publicznym, a my kupiliśmy stół i miseczki i doniczeczki i to jest dziad, to jest mała dziadówka. Ja jestem żoną dziada.
Dziękujemy za zakupy w Ikea.
<laughs> Co ty robisz, Oliwia, wstawaj! My już po zakupkach wyjeżdżamy z parkingu i jedziemy do Maka coś zjeść po drodze, bo tutaj w sumie mogliśmy, ale to już będziemy mieli tam po drodze bliżej domu, bo mamy stąd drogi do domu tak gdzieś 40 minut plus minus, a Miss Aga dała info na swojej storce na Instagramie, że są jakieś nowe zabawki w Happy Mealach pokemonowe, jakieś karty, jakieś takie, wiecie, żetony czy coś w tym stylu, więc jedziemy to sprawdzić. Wysłali nas na miejsce dla VIP-ów, słuchajcie, i przyniosą nam zamówienie. No tak serio to żartuję, bo pozamawialiśmy trochę tego pewnie i żeby nie robić kolejki sztucznej za nami, bo zamawialiśmy w McDrive'ie, no to sobie czekamy. No i słuchajcie, dostałam. Dostałam, to są te nowe, no niby zabawki, jakieś karty i tak dalej, tylko niestety, bo wzięliśmy dla Stasia też zestaw Happy Meal, do domu mu zawieziemy i niestety były tylko dwa takie same. U nas w Maku nie ma jeszcze innych, albo nie wiem, czy już się wysprzedały, czy coś.
Już się wyprzedałem.
Więc sobie to otworzymy w domu, bo tutaj to tak słabo będzie widać. Zobaczymy sobie, co to w ogóle jest, ale jak coś, to też daję info, potwierdzam. Miss Aga mi dała info i wam tam na Instagramie, ja tutaj wam daję info, więc zaraz się rozniesie. Zobaczcie, jak pięknie to pudełko tutaj pasuje. Normalnie z tą trawką jesienną. Stasiek, jak słyszycie, już jest, więc my otworzymy teraz to. Zobaczymy, co tutaj jest. Proszę bardzo. Stasiek już pracuje nad otwieraniem, a zobaczcie w ogóle, jakie fajne opakowania teraz są z Pokemonami.
Wow!
O ja, ale super!
Jeszcze!
Zobaczcie, mega to jest.
Z tego co się cieszę z tego.
Ej, dużo tego. Ej, tu są karty!
Daj!
Tu są prawdziwe karty!
A to co to?
Zobacz.
A co to jest?
Nie mam pojęcia, co to jest, bo ja się tak nie znam na Pokemonach, ale tutaj są...
Ej, zobacz, to jest do tego.
No Stasiu też masz? Ale super! Ale to... A, ty się cieszysz z keczupu. Ja myślałam, że ty się cieszysz, że masz Pokemony, a Stasiek się cieszy z keczupu. Pokaż, co tam trafiłaś, Oliwcia.
Pierwszy unikat, unikatowy,
Pokazuj, wykładaj. No. Super, ale skąd wiesz, że unikatowy?
bo ma błyszczącą ponurkę.
Aha, czy... A, no tak, bo tutaj jak się błyszczy, to może i tak. Druga.
Taki.
Okej, co my tutaj mamy jeszcze? Chinchu.
Taki.
Stasiek...
Mama!
Pokaż, co to jest? O ja.
Jeszcze to jest.
Jeszcze to? Super, ale mega, że znowu są karty.
Tatusiu, ty się znasz. Co to jest? Co to?
To skoro Stasiek jest tak zajęty keczupem, o, słyszycie go? On tutaj może troszeczkę stołem trząść, to ja sobie otworzę jego. No to jest to samo, ale właśnie ciekawe, czy karty się zdublują. No ale chyba niemożliwe, musi być jakieś, nie wiem, mieszane. Nie, no super, że dali te karty Pokémon drugi raz, bo to było jakoś ostatnio chyba też akcja, że właśnie były karty Pokémon. I o nie, jedna się zdublowała, mamy to Chinchu. Chinchu się zdublowało.
Daj mi.
Oliwka już mi zabrała. Ej, ale to też się zdublowało, tak? To świecące, tak? Ale tego nie było, Laprasa nie było, Oliwka nie miała.
A tego nie chcę, alpaka.
Zaraz, zaraz, bo ja tutaj wszystkim chcę pokazać. I tutaj mamy jeszcze takiego jakiegoś stworka latającego robala.
To jest pszczółka. Mama,
Pij chcesz, Piciu?
Energetyka. Tata.
To dzieciaki biorą się za otwieranie łupów. Na spokojnie, na spokojnie. Ta Oliwka śmigaj, zobaczymy, co jest w saszetce. Zaraz Staśkowi, Stasiek jaki potargany w ogóle.
Wow, trafiło mi się Sky.
Naprawdę?
Tak.
Ale super, pokaż, co tam jest.
To jest magnesik. To się chyba nie spada.
Zobaczcie, jaki Sky, jaka Sky. Dobra, Stasiek już musi najpierw zobaczyć. I teraz bierzemy się za... Fajna Sky. Teraz bierzemy się za jajo. Może dwa są ciasteczka, co?
No.
Mhm. Stasiek, jaką ty masz czuprynę. Ble, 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 ble. No dobra, Oliwka, otwieraj to jajo i zobaczymy, co tam jest w środku.
Nie ma. Nie ma.
Czego nie ma?
Czekoladki.
O kurcze, oszukali. Stempelkujemy sobie. Co to w ogóle są za stempelki? Łapka? Fajne, super. Fajne. Ej, ale nie po... O matko, myślałam, że po stole.
Nie!
Najlepsze jest to, że niby umawiałyśmy się z Oliwką, że możemy ładować do tego plecaka i wcale nie musi się zamknąć. Tak jak widzieliście na początku, władowałam tam całą tubę Barbie. Tak, Barbie Color Reveal. A wzięłyśmy sobie po jajkach niespodzianka, no to teraz czas na Mojego squisha! Zobaczymy, co tam jest. Squishuś, squishuś, który ty to byłeś? Dobra, wylosujemy sobie tego i zobaczymy, co tam za misiu jest w środku.
Ja!
Ty, ale to z mamą, dobra? Ja się cieszę z tego pudełka też. Przyszedł tutaj mój pomocnik. To tutaj pisze, że to jest seria trzecia, słuchajcie. Więc zaraz, oj, Stasiek tam z tyłu coś remontuje.
Ciekawe, jak się trafi.
No jestem naprawdę mega ciekawa, co tutaj się trafi.
Może ja zacznę?
Jak ty zaczniesz, jak to jest moje?
Proszę.
Halo! Dobra, naderwałam sobie tą folijkę i zobaczcie w ogóle, jakie to pudełeczko jest słodziutkie. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest ryjek kotka i dobra, mój pierwszy mały squish. Wow, co to jest? Ale ma słodziutkie ubranko, to jest foczka jakaś chyba. Zobaczcie, z tyłu ma takie zawiązane. No słodziak na maksa i mięciutkie tak samo, tak, to jest chyba foczka. Ogonek ma z tyłu. Mega fajny mały słodziak, naprawdę. Oho, idzie mój mega, mega mały słodziak. Zobacz, Stasiek, zobacz, co to jest. Pokaż Oliwce, bo Oliwka chciała bardzo zobaczyć. No i co? Jak oceniasz?
To się zdejmuje.
Nie wiem, raczej wolałabym, żeby się nie zdejmowało, dlatego że się zaraz zgubi albo coś, a tak to ma takie fajne ubranko. I co, jak oceniasz słodziaka? Squisha?
10 na 1.
I jak od 10 na 1, czyli dobrze, okej. No i słuchajcie, teraz wy musicie ocenić, kto zrobił lepsze zakupy do tego małego plecaka.
10 na 10.
Oliwka miała saszetkę i jajko, a ja miałam squisha, więc oceniajcie.
Już mi się zgubił.
Już się gdzieś tam spadł, ale ja osobiście wolę mojego squisha. A ty co uważasz? Ja zrobiłam lepsze zakupy, czy ty zrobiłaś lepsze zakupy?
Ja, ale nie wiem, o co chodzi ze skarbem. Tu jest taka kuleczka. O, widzicie?
No, ale to może do jeżdżenia. Do jeżdżenia może ta kuleczka jest.
Mama! Mama!
Co tam, Stasiu?
Ja!
Brum ty?
Nie wiem.
Chcesz jechać teraz brum wieczorem? Mam nadzieję, że ten challenge Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, kto zrobił lepsze zakupy do naszego mikro mini plecaka. Jestem mega ciekawa. O właśnie, zapytamy dziada, kto zrobił lepsze zakupy. Poczekajcie, poczekajcie. Witamy. Kto zrobił lepsze? Oliwka, saszetka i jajko Psi Patrol, czy ja squish?
No jak squish wygląda, bo nie patrzyłem.
A gdzie jest ten squish? A jest, dobra, poczekajcie. Uwaga! <laughs> No bez przesady, ty. Patrz, to jest nasz squish, foczka, proszę bardzo. Miłość.
Co wy robicie?
No to
Halo?
To remis, okej, dobra, więc jeżeli chcecie więcej takich dziwnych pomysłów z challenge'ami i tak dalej, to oczywiście piszcie w komentarzach, zostawiajcie nam łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, wtedy nie pominiecie żadnych naszych odcinków.
remis.
Właśnie, może dziad zrobi plecakowe zakupy. Więc ja bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Hej!